Siemano! Dzisiaj idziemy na malinki. Więc my idziemy na maliny. Maliny to moje ulubiony posiłek. Okej. Ja proponowała, żebyśmy się widzieli już w maliny. O, już jesteśmy za niedługo, bo to jest nasze oczko wodne. O, proszę bardzo. Oto nasze oczko. Takie musi być. Wielkie, z 3-kilometrowe. Dobra. Ja się zatrzymam, bo ja jadę ogólnie prowadzę rower. I teraz zaraz będziemy, to się widzimy, jak już będę w malinach. Dobra, już idziemy ze zbożem. Rower zostawiłam o tutaj, o. Proszę, nie widać. I jesteśmy na malinach. Zobaczcie, jakie ładne maliny. Dobra, mnie tam mówię cicho, ale mi tam wszystko gówno jedno. Ja tam muszę tylko zjeść maliny. Bo później jeszcze jedziemy do hurtowni cygramowej. A wiecie, co to znaczy? Do hurtowni trzeba jechać. Znaczy ja muszę pojechać. Więc ja tylko to pa!